Cześć, jestem doktor Julia, a dzisiaj powiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć o Skinatrin przed zakupem produktu. Ja też mam dwa naprawdę ważne alerty. Pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć o Skinatrin jest, że kupisz tylko na oficjalnej stronie, która jest w opisie filmu. Druga i najbardziej polecana rzecz do pielęgnacji paznokci. Przejdźmy do wyjaśnień. Skinatrin zwalcza grzybicę paznokci. Zmiękcza twardy naskórek. Odżywia paznokcie. Zabezpiecza przed infekcjami grzybiczymi. Zmniejsza potliwość stóp i dłoni. pięćdziesiąt jeden procent mężczyzn i czterdzieści siedem procent kobiet zmaga się z grzybicą i potliwością stóp. Ta nieestetyczna przypadłość atakuje bez litości. Przedstawiamy kurację, która rewolucjonizuje walkę z tym przykrym problemem i daje nadzieję na jego skuteczne pozbycie. Kuracja jest wielopłaszczyznowa i bezpieczna. Dokładne badania wykazały, że płytka paznokcia się regeneruje, a naskórek na palcach zarówno stóp jak i dłoni się odnawia. Kuracja Skinatrin zbiera same pozytywne opinie. Kompleksowe działanie. Zwalcza zmiany grzybicze oraz hamuje potliwość stóp i dłoni. Pomaga zwalczać również pękające pięty. Wysoka skuteczność. Tysiące zadowolonych kobiet i mężczyzn z całej Europy potwierdza działanie Skinatrin. Brak efektów ubocznych. Zwalcza zmiany grzybicze oraz hamuje potliwość stóp i dłoni. Pomaga zwalczać również pękające pięty. Potwierdzona badaniami. Zwalcza zmiany grzybicze oraz hamuje potliwość stóp i dłoni. Pomaga zwalczać również pękające pięty. Eksperci zalecają Skinatrin. Formuła Skinatrin jest przełomem na rynku tego typu produktów. Nie tylko skutecznie zwalcza wszelkie zmiany spowodowane grzybami, lecz także pozytywnie wpływa zwłaszcza na skórę stóp. Stosuję tę terapię wśród moich pacjentów i z przyjemnością oglądam efekty. Popękane, suche pięty to historia. Pacjenci zauważyli również zmniejszoną potliwość. Spray ten może być z powodzeniem stosowany również na paznokcie i skórę dłoni. To bezpieczna kuracja, która powinna być stosowana nawet raz w tygodniu profilaktycznie.
Jan Korzeniewski, Podolog. Jak działa Skinatrin Antifungal Treatment? Receptura Skinatrin aktywuje płytkę paznokcia do produkcji substancji odżywczych oraz zwalcza zakażone komórki. Naskórek aktywnie pracuje nad wytworzeniem nowej płytki paznokcia. Widzimy pierwsze efekty w postaci nowego, jaśniejszego paznokcia. Stosowanie Skinatrin rewitalizuje cały kompleks wzrostowy, przez co zauważamy coraz silniejsze, nowe i zdrowe paznokcie. Paznokcie stają się silniejsze, błyszczące i grubsze. Pełna kuracja Skinatrin umożliwia spektakularny rezultat. Dzięki biotechnologicznej precyzji. Odwiedź oficjalną stronę internetową w opisie wideo.